Męka naszego Pana Jezusa Chrystusa według świętego Marka. Dwa dni przed Paschą i świętem Przaśników arcykapłani uczeni w piśmie szukali sposobu, jakby Jezusa podstępem ująć i zabić, lecz mówili:
Tylko nie w czasie święta, by nie było wzburzenia między ludem.
A gdy Jezus był w Betanii w domu Szymona Trędowatego i siedział za stołem, przyszła kobieta z alabastrowym flakonikiem prawdziwego oleju nardowego, bardzo drogiego. Rozbiła flakonik i wylała mu olejek na głowę. A niektórzy oburzyli się, mówiąc między sobą.
Po co to marnowanie olejku? Wszak można było olejek ten sprzedać drożej niż za trzysta denarów i rozdać ubogim.
I przeciw niej szemrali, lecz Jezus rzekł.
Zostawcie ją, czemu sprawiacie jej przykrość? Dobry uczynek spełniła względem mnie, bo ubogich zawsze macie u siebie i kiedy chcecie, możecie im dobrze czynić. Lecz mnie nie zawsze macie. Ona uczyniła, co mogła. Już naprzód namaściła moje ciało na pogrzeb. Zaprawdę powiadam wam, gdziekolwiek po całym świecie głosić będą tę Ewangelię, będą również opowiadać na jej pamiątkę to, co uczyniła.
Wtedy Judasz Iskariota, jeden z dwunastu, poszedł do arcykapłanów, aby im go wydać. Gdy to usłyszeli, ucieszyli się i przyrzekli dać mu pieniądze. Odtąd szukał dogodnej sposobności, jakby go wydać. W pierwszy dzień Przaśników, kiedy ofiarowano Paschę, zapytali Jezusa jego uczniowie.
Gdzie chcesz, abyśmy poszli poczynić przygotowania, żebyś mógł spożyć Paschę?
I posłał dwóch spośród swoich uczniów z tym poleceniem.
Idźcie do miasta, a spotka się z wami człowiek niosący dzban wody. Idźcie za nim i tam, gdzie wejdzie, powiedzcie gospodarzowi. Nauczyciel pyta, gdzie jest dla mnie izba, w której mógłbym spożyć paschę z moimi uczniami? On wskaże wam na górze salę dużą, usłaną i gotową. Tam przygotujcie dla nas.
Uczniowie wybrali się i przyszli do miasta, a tam znaleźli wszystko, tak jak im powiedział, i przygotowali Paschę. Z nastaniem wieczoru przyszedł tam razem z dwunastoma, a gdy zajęli miejsca i jedli, Jezus rzekł.
Zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi, ten, który je ze mną.
Zaczęli się smucić i pytać jeden po drugim.
Czyżbym ja?
On, mi, on im rzekł.
Jeden z dwunastu, ten, który ze mną rękę zanurza w misie. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził.
A gdy jedli, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał i dał im, mówiąc.
Bierzcie, to jest ciało moje.
Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im i pili z niego wszyscy, i rzekł do nich.
To jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana. Zaprawdę powiadam wam, odtąd nie będę już pił z owocu winnego krzewu aż do owego dnia, kiedy pić go będę nowy w Królestwie Bożym.
Po odśpiewaniu hymnu wyszli w stronę Góry Oliwnej, a Jezus im rzekł.
Wszyscy zwątpicie we mnie, jest bowiem napisane: uderzę pasterza, a rozproszą się owce. Lecz gdy powstanę, uprzedzę was do Galilei.
Na to rzekł mu Piotr.
Choćby wszyscy zwątpili, ale nie ja.
Odpowiedział mu Jezus.
Zaprawdę powiadam ci, dzisiaj, tej nocy, zanim kogut dwa razy zapieje, ty trzy razy się mnie wyprzesz.
Lecz on tym bardziej zapewniał.
Choćby mi przyszło umrzeć z Tobą, nie wyprę się Ciebie.
Wszyscy zresztą tak samo mówili. A kiedy przyszli do posiadłości zwanej Getsemani, rzekł Jezus do swoich uczniów.
Usiądźcie tutaj, ja tymczasem będę się modlił.
Wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i począł drżeć oraz odczuwać trwogę i rzekł do nich.
Smutna jest moja dusza aż do śmierci. Zostańcie tu i czuwajcie.
I odszedłszy nieco do przodu, padł na ziemię i modlił się, żeby, jeśli to możliwe, ominęła go ta godzina, i mówił.
Abba, Ojcze, dla Ciebie wszystko jest możliwe. Zabierz ten kielich ode mnie, lecz nie to, co ja chcę, ale to, co Ty.
Potem wrócił i zastał ich śpiących, rzekł do Piotra.
Szymonie, śpisz? Jednej godziny nie mogłeś czuwać? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe.
Odszedł znowu i modlił się, wypowiadając te same słowa. Gdy wrócił i zastał ich śpiących, gdyż oczy ich były zmożone snem i nie wiedzieli, co mu odpowiedzieć, gdy przyszedł po raz trzeci, rzekł do nich.
Śpicie dalej i odpoczywacie?
Dosyć. Przyszła godzina. Oto Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie, chodźmy, oto zbliża się mój zdrajca.
I zaraz, gdy on jeszcze mówił, zjawił się Judasz, jeden z dwunastu, a z nim zgraja z mieczami i kijami wysłana przez arcykapłanów, uczonych w piśmie i starszych, a zdrajca dał im taki znak.
Ten, którego pocałuję, to on. Chwyćcie go i prowadźcie ostrożnie.
Skoro tylko przyszedł, przystąpił do Jezusa i rzekł.
Rabbi!
I pocałował go. Tamci zaś rzucili się na niego i pochwycili go, a jeden z tych, którzy tam stali, dobył miecza, uderzył sługę najwyższego kapłana i odciął mu ucho. A Jezus zwrócił się i rzekł.
Wyszliście z mieczami i kijami, jak na zbójcę, żeby mnie pochwycić. Codziennie nauczałem u was w świątyni, a nie pojmaliście mnie, ale pisma muszą się wypełnić.
Wtedy opuścili go wszyscy i uciekli, a pewien młodzieniec szedł za nim, odziany prześcieradłem na gołym ciele. Chcieli go chwycić, lecz on zostawił prześcieradło i uciekł od niego nago. A Jezus zaprowadzili, a Jezusa zaprowadzili do najwyższego kapłana, u którego zebrali się wszyscy arcykapłani, starsi, uczeni w piśmie. Piotr zaś szedł za nim w oddali aż na dziedziniec pałacu najwyższego kapłana. Tam siedział między służbą i grzał się przy ogniu. Tymczasem arcykapłani i cały Sanhedryn szukali świadectwa przeciw Jezusowi, aby go zgładzić, lecz nie znaleźli. Wielu wprawdzie zeznało fałszywie przeciwko niemu, ale świadectwa te nie były zgodne, a niektórzy wystąpili i zeznali fałszywie przeciw niemu.
Myśmy słyszeli, jak on mówił: ja zburzę ten przybytek uczyniony ludzką ręką w ciągu trzech dni i zbuduję inny, nie ręką ludzką uczyniony.
Lecz i tu ich świadectwo nie było zgodne. Wtedy najwyższy kapłan wystąpił na środek i zapytał Jezusa.
Nic nie odpowiadasz na to, co oni zeznają przeciw tobie?
Lecz on milczał i nic nie odpowiedział. Najwyższy kapłan zapytał go ponownie.
Czy ty jesteś Mesjaszem, Synem Błogosławionego?
Jezus odpowiedział.
Ja jestem. Ujrzycie Syna Człowieczego, siedzącego po prawicy Wszechmocnego i nadchodzącego z obłokami niebieskimi.
Wówczas najwyższy kapłan rozdarł swoje szaty i rzekł.
Na cóż nam jeszcze potrzeba świadków? Słyszeliście bluźnierstwo. Cóż wam się zdaje?
Oni zaś wszyscy wydali wyrok, że winien jest śmierci, i niektórzy zaczęli pluć na niego, zakrywali mu twarz, policzkowali go i mówili.
Prorokuj!
Także słudzy bili go pięściami po twarzy.
Kiedy Piotr był na dole na dziedzińcu, przyszła jedna ze służących najwyższego kapłana. Zobaczywszy Piotra grzejącego się przy ogniu, przypatrzyła mu się i rzekła.
I tyś był z Nazarejczykiem Jezusem.
Lecz on zaprzeczył, mówiąc.
Nie wiem, nie rozumiem, co mówisz.
I wyszedł na zewnątrz do przedsionka, a kogut zapiał. Służąca, ujrzawszy go, znowu zaczęła mówić do tych, którzy tam stali.
To jest jeden z nich.
A on ponownie zaprzeczył. Po chwili ci, którzy tam stali, mówili znowu do Piotra.
Na pewno jesteś jednym z nich. Jesteś także Galilejczykiem.
Lecz on począł się zaklinać i przysięgać.
Nie znam tego człowieka, o którym mówicie.
I zaraz powtórnie zapiał kogut. Wspomniał Piotr na słowa, które mu powiedział Jezus. Pierwej nim kogut dwa razy zapieje, trzy razy mnie się wyprzesz. I wybuchnął płaczem. Zaraz wczesnym rankiem arcykapłani wraz ze starszymi uczonymi w piśmie i cały Sanhedryn powzięli uchwałę. Kazali Jezusa związanego odprowadzić i wydali go Piłatowi. Piłat zapytał go.
Czy ty jesteś królem żydowskim?
Odpowiedział mu.
Tak, ja nim jestem.
Arcykapłani zaś oskarżali go o wiele rzeczy. Piłat ponownie go zapytał.
Nic nie odpowiadasz? Zważ, o jakie rzeczy cię oskarżają.
Lecz Jezus nic już nie odpowiedział, także Piłat się dziwił. Na każde zaś święto miał zwyczaj uwalniać im jednego więźnia, którego żądali, a był tam jeden zwany Barabaszem, uwięziony z buntownikami, którzy popełnili zabójstwo w czasie rozruchów. Tłum przyszedł i zaczął domagać się tego, co zawsze dla nich czynił. Piłat im odpowiedział.
Jeśli chcecie, uwolnię wam króla żydowskiego.
Wiedział bowiem, że arcykapłani wydali go przez zawiść, lecz arcykapłani podburzyli tłum, żeby uwolnił im raczej Barabasza. Piłat ponownie ich zapytał.
Cóż więc mam uczynić z tym, którego nazywacie królem żydowskim?
Odpowiedzieli mu krzykiem.
Ukrzyżuj go!
Piłat odparł.
Co więc złego uczynił?
Lecz oni jeszcze głośniej krzyczeli.
Ukrzyżuj go!
Wtedy Piłat, chcąc zadowolić tłum, uwolnił im Barabasza, Jezusa zaś kazał ubiczować i wydał na ukrzyżowanie. Żołnierze zaprowadzili go do wnętrza pałacu, czyli pretorium, i zwołali tam całą kohortę. Ubrali go w purpurę i uplótłszy wieniec ciernia, włożyli mu na głowę i zaczęli go pozdrawiać.
Witaj, królu żydowski.
Przy tym bili go trzciną po głowie, pluli na niego i przyklękając oddawali mu hołd. A gdy go wyszydzili, zdjęli z niego purpurę i włożyli na niego własne jego szaty.
Następnie wyprowadzili go, aby go ukrzyżować. I niejakiego Szymona z Cyreny, ojca Aleksandra i Rufusa, który idąc z pola tamtędy przechodził, przymusili, żeby niósł jego krzyż. Przyprowadzili go na miejsce Golgota, to znaczy miejsce czaszki. Tam dawali mu wino zaprawione mirrą, lecz on nie przyjął. Ukrzyżowali go i rozdzielili między siebie jego szaty, rzucając o niego losy, co który miał zabrać. A była godzina trzecia, gdy go ukrzyżowali. Był też napis z podaniem jego winy, tak ułożony: Król Żydowski. Razem z nim ukrzyżowali dwóch złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej jego stronie. Tak wypełniło się słowo Pisma: w poczet złoczyńców został zaliczony. Ci zaś, którzy przechodzili obok, przeklinali go, potrząsali głowami, mówiąc:
Ej, ty, który burzysz przybytek i w trzech dniach go odbudowujesz, zejdź z krzyża i ocal samego siebie.
Podobnie arcykapłani, drwiąc między sobą wraz z uczonymi w piśmie, mówili:
Innych wybawiał, siebie nie może wybawić. Mesjasz, król Izraela, niechże teraz zejdzie z krzyża, żebyśmy widzieli i uwierzyli.
Lżyli go także ci, którzy z nim byli ukrzyżowani. A gdy nadeszła godzina szósta, mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny dziewiątej. O godzinie dziewiątej Jezus zawołał donośnym głosem.
Eloi, Eloi, lama sabatani.
To znaczy: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Niektórzy ze stojących obok, słysząc to, mówili:
Patrz, woła Eliasza.
Ktoś pobiegł i nasyciwszy gąbkę octem, umieścił na trzcinie i dawał mu pić, mówiąc:
Poczekajcie, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, żeby go zdjąć z krzyża.
Lecz Jezus zawołał donośnym głosem i wyzionął ducha. A zasłona przybytku rozdarła się na dwoje z góry na dół. Setnik zaś, który stał naprzeciw niego, widząc, że w ten sposób wyzionął ducha, rzekł:
Prawdziwie ten człowiek był Synem Bożym.
Były tam również niewiasty, które przypatrywały się z daleka, między nimi Maria Magdalena, Maria matka Jakuba Mniejszego i Józefa oraz Salome. One to, kiedy przebywał w Galilei, towarzyszyły mu i usługiwały. I było wiele innych, które razem z nim przybyły do Jerozolimy.
Już pod wieczór, ponieważ było przygotowanie, czyli dzień przed szabatem, przyszedł Józef z Arymatei, szanowany człowiek, członek rady, który również wyczekiwał Królestwa Bożego. Śmiało udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Piłat zdziwił się, że już skonał. Kazał przywołać setnika i zapytał go, jak dawno umarł. Upewniony przez setnika wydał ciało Józefowi. Ten zakupił płótna, zdjął Jezusa z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie, który wykuty był w skale. Przed wejściem do grobu zatoczył kamień, a Maria Magdalena i Maria, matka Józefa, przyglądały się, gdzie go złożono. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.